Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku Daniel, Konrad i Viper będą wpisywać w alfabet najróżniejsze tytuły albumów, epek, projektów różnych artystów. Warto dodać, że uczestnicy mają prawa do trzech skipnięć, czyli krócej mówiąc pominięć. Muszą oni wpisywać wszystko w kolejności alfabetycznej i nie mogą przeskakiwać na przykład z B do G. Tak to niestety nie działa. Jest to już drugi film tego typu na naszym kanale i jeśli chcecie więcej, zostawcie suba i lajka.
Witam serdecznie.
Witam.
Dzisiaj wie pan co, co będzie robił?
Yy, mam długopis z Vito i Bellą.
Ja bym się tym nie chwalił i bym go wyjebał przez okno. No dobra.
No dobra, to mam zwykły długopis.
Zna pan zasady?
Nie.
No to zaczynamy.
Dobra. A S M Z. B. Boruto. C. Chillwagon.
Właśnie to, to teraz miałem na myśli. Ale dobra.
Chillwagon. D. A, chciałem umowa o dzieło wpisać, bo tam jest D, ale to nie tak działa. D jak... No, na E są wszystkie Quebo. Dobra, skipuję D. E to będzie z eklektyka, niech będzie.
Skipnąłeś D?
No.
To mogę ci powiedzieć, czy nie?
Możesz, ale ja będę dalej pisał.
Dla fanek Euforii.
Na przykład F jak... F, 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 F.
Jest taki raper, co ma bardzo dużo płyt.
Fit. Y, G jak... A na H. Na samo H jest jakaś płyta?
Raczej jest.
Jest.
A, a skipnęłeś?
Skipuję G.
Dobra.
Chaos będzie. Dobra. I.
No dobra.
Inter na ziomal. J jak jarmark.
Dobrze, dobrze.
K jak... Na pewno jest dużo na K. Kubańczyk na przykład, ale to nie jest płyta. O,
O, jest sporo tego.
no na pewno. Książę Nieporządek. L jak... L, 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 L. Skipuję L. M jak... Miłość. E, o, bez kitu, miłość.
<laughs> Brawo, brawo.
<laughs> N jak...
Może powiem ci tak, to jest tego samego roku.
Nowy kolor.
No dobra.
O jak Ortalion Kizo.
Opowieści, pajacu, opowieści.
Bez kitu. Pocztówka z W W A. R jak Rewolucja Romantyczna.
Dobrze.
S jak Prycer.
Dobrze.
T jak Trójkąt Warszawski. Trójkąt Warszawski. Oj, pa, jakie kombo. U jak umowa o dzieło.
No.
Umowa o dzieło. Pa, jakie kombo. W jak wosk.
No.
Y jak Illom Guziora.
Co to, co? Co to jest?
Molio z tyłu zapisane. I Z jak... Ale się zaciąłem po takim, po takiej dobrej serii. Z ostatniej ławki.
Dobra, trzeciego.
Dobra, stop. Tak, tą końcówkę bardzo szybko poleciałem. No ostatnim jeszcze się trochę zaciąłem, ale te, tak przed, przed tym M.
Tam między innymi przed M zrobiłem też trzy skipnięcia, więc te wszystkie przed M, no tak topornie szły. Pewnie ostatnią, pewnie tą końcówkę od M to zrobiłem w jakieś półtorej minuty, a poprzednie jakieś pięć minut, zgaduję.
A jest pan usy- y, usatysfakcjonowany swoim wynikiem?
Yy, no nie mam porównania na razie, ale myślę, że
Nie, powiedzmy w porównaniu do ostatniego filmu, w którym było to samo, tylko że...
pamiętam, że wtedy jakieś osiem minut zrobiłem, a wtedy było tytuły utworów, więc była w ogóle większa pula, więc mi się wydaje, no że wynik spoko.
No...
Dobra. Wychodzę.
Dobra, Viperowski, jesteś gotowy?
No, chyba tak.
Aby na pewno?
Raczej.
Dawaj stoper.
A, racja.
Nie dasz rady.
A, no to aby, aby śmierć miała znaczenie oczywiście. B. Broszura z W W A oczywiście. <laughs> Nie, dobra, skipnę sobie. C to Chill Wagon.
Dobrze. Miałeś na przykład na B
Dobra, nie mów teraz.
bajki na, na dobranoc, no dobra.
A, w sumie.
Albo Bohema.
D. Co może być na D? Dzieci duchy. E. No to jakaśkolwiek płyta Quebo. Oczywiście. Ja wybrałem egzotykę. F? Na F. Płytę na F.
Mogę ci, Viper, podpowiedzieć, że jest taki artysta, który ma bardzo dużo płyt.
No. Który ma bardzo dużo płyt.
Płyt y, w sensie jako nie albumów, o. Płyt w sensie, że diamentowych, złotych i w ogóle. Taki bardzo znany, polski.
Tymek. Ale on miał coś na F? A, Feet! Racja. Teraz płyta na G. To mógł być na G.
Mm, jest taki ulubiony raper Konrada.
Malik? Smolasty? Ghetto Playboy, oczywiście. <laughs>
Świetnie, świetnie ci idzie.
H. To może parę hoodie niech będzie od B T O. I to będzie Interno Ziomal. J D. Trochę trudny, wydawało się łatwe. <laughs>
Nie no, Viper, szczerze powiedziawszy, jak pomyślisz łatwo, to, to, to jest strasznie łatwe. Zawsze możesz sobie skipnąć.
No, chyba skipnę.
Chodziło o jarmark.
A, Jarmark i Europa, racja. Akurat ich nie słuchałem tak często, więc nie zapadły mi w pamięć.
A, no dobra.
Na K. Na K może być ciekawie akurat.
Okej, jest taki twórca, który był na już tej twojej liście, który ma płytę na K.
Kwiat polskiej młodzieży, dokładnie.
Tak jest.
L. L. L Pro tak zwany ze Stargardu. Kubańczyk go zbił.
Stargard.
Stargard, Stargard! Uwaga, moja podpowiedź brzmi tak. Skipuj to.
Nie, bo Y będę musiał skipnąć, a już dwa skipy użyłem. Dobra, mam już płytę, jednak na Y skipuję to L. M. Miłość, o, o co chodzi. N. Nocna zmiana.
O. Opowieści z Doliny Smoków.
Jak leci, jak leci.
P. No tutaj lekka przerwa tym razem.
Powiedz mi, jaka była płyta wcześniej?
Opowieści z Doliny Smoków.
A, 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 a jeszcze wcześniej?
Nocna zmiana.
No właśnie.
A, plansze. Nie da się znaleźć podczas stresu, tak, pod, podczas stresu takich prostych rzeczy.
A to fakt.
Na R? No jak już był B D O S wszędzie, to niech będzie rewolucja romantyczna. Chociaż można by tu dać jeszcze wiele innych, na przykład Różową Panterę. S. Stamina. Od Gedza. Tak, tak się nazywała, co nie?
No dobra.
No.
No tak, tak.
Na T. Nie, Trapstar to nie była nazwa płyty Guziora. Ale Trapstar była nazwa płyty Multiego. Dokładnie. U. U, co ja kurwa robię tu?
Co było parę utworów, parę albumów wcześniej?
Które niby? Uśmiech. Wczoraj tego słuchałem, kurwa. W. W drodze po szczęście. Y to Young Hems.
A czy to polska płyta?
A Z to z ostatniej ławki.
Nie, ja bym, ja bym to zaliczył mimo to.
Nie no, płyta polskiego artysty.
No tak.
Wygrywam.
Dobra, witaj uczestniku numer trzy.
Konrad, mówcie mi.
Myślę, myślę.
Oj, dobrze. Pora zacząć, moja kolej, zobaczymy, jak mi pójdzie. Ostatni, legendarny uczestnik. Pewnie gówno nie pójdzie, ale dobra. Pierwszy to będzie Albinos, K B, B, Boruto, Szpaka, C, Chillwagon, D, y...
No to D. Powiedziałeś debil.
no.
Yy, wcześniej powiedziałeś Boruto. Połącz jedno z drugim. <laughs> No dobra, może.
Dzieci duchy. Dzieci duchy.
Ty, bo Szpaku wylicytuje na dzień z tobą, Rudy.
<laughs>
Eklektyka. F, nie ma nic, pomijam. G, gówno. Jezus, Gzus.
Bo to polskie ma być.
Tylko polski mogę dać tego?
Tytuły płyt tu się daje.
No to Gzus, Jezus, on ma taką płytę.
A, no to polskich artystów.
Ale to polskie muszą być.
No jakie kurwa, już mam to nie. Nie wiem, pomijam. H. Jest jakiś album? Wiesz, bo podpowiedź jakaś mała, czy nie?
No dobra, no. Jest to jeden na pewno z twoich ulubionych wokalistów, tak mi się wydaje. I był unboxing jego... Y, jego płyt... Je, jego płyt na kanale naszym.
Pomijam, nie wiem. I?
Hejt, pajacu.
Hate Me pięć.
Ja, bez kitu.
Hot, no, albo Hotel Mafia.
No i...
A daj?
A ja myślałem, że chodziło o Ma Malika i Haram Masari.
Aha.
A.
Bez kitu, ja sobie myślę, nie, import, eksport, nie, no jak nie, to nie. I to będzie i...
Haram Masari?
Import, eksport, ja wiem.
Powiedziałeś to przed chwilą, Boże, jak...
J, ym, na J?
Tak.
Y, mam tą płytę?
Masz tą płytę.
Uuu.
Impreza.
Gdzie się kupuje kapcie?
W sklepie.
Nie.
Głupi Boże.
I się kupuje tanie kapcie.
W lumpie.
Jeszcze taniej.
Nie wiem. U Chińczyka.
Na dworze.
Na targu.
A inaczej? Jak jest taki duży targ?
Rynek, stary rynek.
Nie, jak jest taki targ duży w jednym miejscu. Przyszli wszyscy sprzedawać rzeczy.
Jarmark. K.
Nie wiesz?
Klubowe. Ligota. Na my to będzie...
M jak?
Miłość.
Ale, ale on ma ly.
Jak ly.
No ly.
My, my, my jak mama.
Ona...
No przed chwilą to powiedziałeś!
M jak... M jak miłość? Nie, nie znam takiego albumu.
Jak sam do tego nie dojdzie, to kurwa.
Nie znasz tego? No chłopie.
A nie ma tej.
Mają! <laughs> Powiedziałeś jej tytuł!
Mama?
Jest głupi, nie wierzę.
Miłość? A, miłość.
Bo ja. No.
Yy, N.
Ale Masari?
N przez trzy A. N jak? N jak? O. Opowieści z Doliny Smoków. Opowieści z Doliny Smoków. O, z Dymysy. Z Dysy.
No dobrze, dobrze.
P, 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 P. Pierwszy dzień po końcu świata. P, D, P, K, S. R. Y, rower. Rolki. Romantic Psycho. R P po prostu napiszę. Y, S. Szprycer. T, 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 T. Trójkąt Warszawski. Trójkąt J Q. U. <laughs> U, U, U. <laughs> A swoją drogą to Legia to...
Żyje.
Jest taka jedna płyta od, od Belmondo na przykład.
Są nawet trzy płyty na O takie fajne.
No.
No.
Ukhow bez kitu. W. Yy, wszystko co złe. Y. Na Y jest płyta?
Jest.
Jest płyta na Y?
Przed trójkątem.
Young Hems A Z.
Mój łzy i już znasz resztę, tyle ci powiem. Chodzi o mem na poważnym kanale. Gdzie siedzisz w, w szkole?
Ostatnie ławki. Aj, do pizdy jest ta gra.
Ile masz czasu?
Chwila.
jedenaście w pięćdziesiąt, jedenaście trzydzieści pięć jakoś było. Nie, nie kliknąłem przyzwyczajenia, jedenaście trzydzieści pięć jakoś było.
No dobra.
Ja wiem tyle, że wygrałem.
S.
Kiedy nagroda?
Lód po odcinku.
Cześć Kusi. Daniel wygrał ten film. Pokazał swoją determinację oraz umiejętność in, inteligi, intel, intelektu mówienia. Sorry.
Wszystko było ustawione.
Dobra, zabieram to.
Wszystko było ustawione.
To idzie do archiwum X.
Oni oszukiwali, bo przed odcinkiem już sobie wymyślali płyty w głowie, a ja leciałem na żywca. I jako jestem...
A ty siedziałeś pół godziny na balkonie i myślałeś, jakie płyty mogą być.
Nie siedziałem na telefonie, grałem w szachy z Viperem.